Dzień dobry, dzień dobry. dziesiątego stycznia, kawka z szewcem, przegląd napraw. Słuchajcie, ja dzisiaj rano odbierałem paczki z paczkomatu i musiałem jechać po, do wytwórni chemicznej pod środek dezynfekujący, który mi się skończył. Tak mnie zmroziło, było minus szesnaście stopni u mnie w Piekarach Śląskich. Miejscami jak, jak jechałem, było minus osiemnaście. Ciekaw jestem, ile u Was, jaka u Was temperatura była niska. Ja nie przywykłem do takich temperatur, aż nie wiem, jak kiedyś to wytrzymywałem, jak e, były takie mrozy e, i jeszcze większe normalnością w zimę. Słuchajcie, co ja tutaj mam do naprawy. E, będę się zajmował, to jest, to jest bardzo częste uszkodzenie. To są wszystkie elementy, są tutaj pozrywane, więc trzeba to wszystko otworzyć. Tam trzeba skórę lub mocny materiał mocno wkleić i do tej części tutaj przeszyć. Trochę będzie tutaj dłubaniny, trochę zabawy będzie. Słuchajcie, tutaj mam zamek. O, z tym zamkiem tutaj, no, z tym zamkiem to się tutaj troszeczkę nabawiłem. Czasami <clears throat> wydaje się tak, że zamek to co to tam jest wszyć zamek, prawda? On jest tutaj na razie tylko wklejony. Natomiast wyprucie tego zamka starego to była taka tragedia. On był tak mocno poklejony. Skóra była taka dosyć cienka, delikatna. Trzeba było bardzo, naprawdę bardzo delikatnie to rozklejać, podgrzewać, wypruwać i to najwięcej czasu zajęło, żeby, żeby to jakoś wyglądało, żeby nie, nie zdeformować tej skóry, żeby nie ciągnąć na siłę, bo ona by się ponaciągała po prostu, mogłaby się porozrywać. E, tutaj koszt sto piętnaście złotych. Tutaj około dwustu było, nie wiem, ile tam jest na kartce zapisane, dwieście, dwieście złotych. Słuchajcie, tutaj klejenie, tutaj konwersy, tak, tak, konwersy, to jest, to jest normalne, to się, to się, takie rzeczy się dzieją często w tych butach, niestety to trzeba kleić. I tutaj ktoś sobie próbował fleka podkleić, to jest obcas, można powiedzieć, że drewniany, bo to jest bardzo, bardzo podobne, jest pełny. Natomiast tutaj kropelka niestety do takiego materiału się nie trzyma. Trzeba to zeszlifować, wyrównać i jakieś fajne obcasiki zrobić. Słuchajcie, jeśli chodzi o pytania, e, czy można wywabić lakier z butów skórzanych, które są lakierowane. E, często e, to jest tak, jeżeli są lakierowane, to myślę, że tak, że są środki, które można to do suchej, do, do czystej skóry wywabić te farby, te lakiery, ale w większości buty są foliowane, są powlekane folią. Nie jest to pra-, prawdziwy lakier, tylko folia, więc wtedy można uszkodzić. To raczej ciężka, ciężka sprawa. Lepiej, lepiej wysłać buty do firmy, która specjalizuje się w renowacji butów i oni mają doświadczenie, na pewno coś powiedzą, czy da się zrobić, czy nie. Czym skleić pękniętą gumową podeszwę? To, hmm, to takie pytanie, jak naprawić, nie wiem, samochód albo zawieszenie, tak? To różne rodzaje są podeszw. Tutaj jest in, inna guma, tu jest inna guma. Tutaj w tych akuratnie w każdej parze butów tu jest inne, inne tworzywo zastosowane na, na tą gumę. Pęknięta podeszwa, zazwyczaj to się robi tak, że się naprawia pęknięcie, szlifuje się i robi się na całości zelówkę, która po prostu trzyma i te naprężenia powstałe podczas zginania wytrzymują wtedy, ta guma jest elastyczna i te pęknięcia <clears throat> się już nie ponawiają. Ja, ja radzę po prostu iść do szewca i żeby fachowiec naprawił taką pękniętą podeszwę. Na trapery najpierw tłuszcz czy krem? Słuchajcie, problem traperów to jest taki, że tam coraz częściej te skóry są takie dziwne, jakieś międlone, wtórne, z odzysku, foliowane, więc ciężko jest, ciężko jest naprawdę powiedzieć jednoznacznie, na jakie, na jakie buty, jaka, i jaki krem, jaka pasta. Słuchajcie, jak jest, jak, jak są takie buty jak tutaj, no to wiadomo, że można użyć tłuszczu, można użyć kremu, w zależności w jakich warunkach mają być e, użytkowane. E, więc najpierw tłuszcz, najpierw tłuszcz, albo pastę olejową, albo cokolwiek, coś takiego, co e, zaimpregnuje te buty, wsiąknie, tylko raczej małe, cienkie warstwy dawać, żeby nie przesadzić z tym. E, później zdjąć, odczekać najlepiej dzień i, i jeszcze raz powycierać i dopiero jakiś krem dać. O, tutaj ja dzisiaj jestem po pierwszym malowaniu butów ze skóry, no i przyznam, że nie jest to takie trudne, a robi robotę. No to super, bardzo się cieszę. E, czy impregnat Cocine Anti-Aqua jest dobry? Jest to chyba najbardziej popularny z tej marki e, impregnat. Sprzedaje się masowo. Wiem chyba, że jeszcze jak ja kupowałem buty, to te, tego impregnatu mieli tam bardzo dużo i też go polecali. Ja kiedyś dawno temu go tam stosowałem. Impregnaty, one są wszystkie są w miarę podobne, nie? Nie, nie ma jakichś dużych rozbieżności. Ja stosuję w tej chwili cztery, pięć. Tam też jest z Cocine, też jest Strong chyba protektor taki czarny, więc one podobnie działają, więc myślę, że tutaj jakiejś takiej bardzo dużej różnicy zauważalnej <clears throat> przez każdego nie będzie. To raczej są subiektywne odczucia i w zależności do jakiego materiału, do jakich butów. Ja też mam swoje upodobania, mam takie dwa impregnaty, które najczęściej używam, ale to po prostu wyszło tam z jakiegoś przyzwyczajenia, z jakiegoś e, mojego tam doświadczenia. Słuchajcie, często się pytacie, co tam jeszcze do kleju używam, a więc to takie środki, e, halogeny i tutaj jest jeszcze taki primer do podeszw właśnie typu pur, które mają tendencję do kruszenia się. Jeżeli już taka podeszwa się rozkleiła, to warto ją przed klejeniem zaimpregnować takim, takim środkiem, on troszeczkę wchłania się w nią i tę, tą strukturę poprawia tej podeszwy przed, przed klejeniem, wzmacnia to. Więc jest, jest sporo środków, są primer, rehagol, utwardzacz i różne, różne kleje są. Tak samo do, tak samo ważne jest przygotowanie przed, przed czyszczeniem, znaczy przed klejeniem, żeby dobrze oczyścić, otłuścić i buty, że to, to największą robotę robi. Słuchajcie, na tyle. Dzisiaj taki zimny dzień, zmroziło mnie strasznie. Byłem po towar, więc teraz muszę szybko zacząć nadrabiać zaległości, to co muszę porobić dzisiaj. Ja Wam życzę miłego dnia, ciepłego. Trzymajcie się ciepło. Cześć!